No. Trzeba coś zbierać, co? Ten ładny.
Ładny jest jak cholera, człowieku. Co z niego zrobisz, to zrobię, to zobaczysz.
Siema. O, przepraszam. Bardzo ładny. Jeździłeś?
Tak. Bardzo fajnie. Od ręki pali fajnie, naprawdę.
Odpal to to. Nie ma centralnego.
Mhm. Ani wspomagania.
Dywaników nie ma.
Będzie wszystko. Pam, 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 pam. Pomyłka. Automatem dawno, wiesz.
A to jest automat?
Nie, automatem ja się nauczyłem, wiesz, więc tamty.
A, no, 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 no. A ty masz w automacie ten, ten?
Tak.
A. O kurde, ładnie pali, no.
Od ręki.
Kurde. Aż cała buda chodzi. Ile to to ma pojemności?
trzy siedem.
To i tak mało.
No. Wystarczy, bracie. Wystarczy. Zrobi się wszystko pięknie. Kurwa. Uwielbiam te samochody. Wszystko będzie pięknie odpierdolone. Zobacz, tu wszystkie chromy są oryginalne.
No. Ładny, ładny. Ten jest naprawdę fajny.
Wszystkie są, Robert, fajne.